By utrzymać tempo prac, Parker musi przenieść Big Reda w dziesięć godzin.
Hopefully we can nail these transitions. Like, we have so much ground to get through that, you know, smoothly transitioning from one pit to the next is gonna be a critical part of this, and we have a lot of them to do.
Liczę, że pójdzie gładko, bo mamy sporo ziemi do przesiania i bezproblemowe przenosiny to podstawa.
If we lose a couple days per plant move, it's gonna throw a wrench in the works for the whole season.
Kilkudniowe opóźnienie to na koniec sezonu wielka strata.
This is gonna be on Tyson, getting Big Red moved from the setup it's in to, to the next one, because he needs to get comfortable doing it on his own because Mitch is dealing with the stripping crew.
Odpowiedzialność za to spocznie na barkach Tysona. Musi zrobić to sam, bo Mitch jest zajęty zdzieraniem ziemi na odkrywce.
Right now, it's just uh, Tyson's over there on his own, and uh, you know, we're relying on him to be able to keep that plant going.
Tyson jest zdany na własne siły. Polegamy na nim.
So we're all done with Big Red here at this setup. We're ready to get back sluicing with the wash plant in the cut.
Skończyliśmy pracę w tym miejscu i jesteśmy gotowi przenieść się do nowej odkrywki.
Trying to do this myself, so wish me luck.
Będę robił to sam, więc trzymajcie za mnie kciuki.
This is the first time I've set Big Red up by myself, so we just want to be careful not to flip the thing over.
Pierwszy raz pracuję samodzielnie, więc muszę uważać, by nie wywrócić maszyny.
So it's pretty well concreted into the ground.
A ta jest mocno zakopana w ziemi.
Stand back. Yeah. So this is probably the sketchiest part of the whole pole.
To najbardziej niebezpieczna część drogi.
There's a narrow culvert crossing in the road, and Big Red flips over, that's game over.
Pode mną znajduje się przepust. Jeśli Big Red się wywróci, to będzie koniec.
It's looking pretty tight.
Będzie ciasno.
I don't know if we're gonna make her.
Nie wiem, czy dam radę.
That was tight.
Było blisko. Ostatni etap to wciągnąć maszynę po dziesięciometrowej rampie na szczyt nasypu.
It's all fluff. The plant's dug in.
Podłoże jest zbyt miałkie i maszyna się zakopała.
When you're building a wash plant pad, you need compaction. That's what we're fighting against right now.
Musi być zbite.
The plant's not level. We have to level the plant before everything else is built around it.
Maszyna stoi krzywo i musimy ją wypoziomować, zanim zaczepimy inne elementy.
Just need to like unbury it now.
Trzeba ją odkopać.
I mean, the plant will do its thing and it'll probably settle, but it's more the sluice runs with the river flowing off them I'm concerned about.
Maszyna w końcu usiądzie, ale bardziej martwią mnie koryta. Tyson ma sześć godzin, by dokończyć przygotowania.
How's things looking?
Jak to wygląda?
When are you firing up? Tonight?
Włączysz dziś w nocy?
Hopefully. I was hoping to just get it prepped behind.
Liczę na to.
I don't give a how you do it.
Zrób to.